Mm, to znowu ja. Nie było mnie, ale już jestem. Inni chcieli zagarnąć mój nocnik. Nic z tego! To ja siedzę na nocniku. Zaczynamy! <laughs> W tutejszym zajeździe ogrodzonym ogrodzeniem zamieszkało dwóch nowych gości. Atos i Portos. To są nasi królowie otwartych przestrzeni. Po wielu przygodach teraz będą wiedli spokojne życie seniorów we własnym zamkniętym ogródku. Mm. Może od czasu do czasu zaryczą, żeby poczuć w sobie siłę lwa!
Przepraszam, którędy do zoo?
No?
Kolegów chcę odwiedzić.
Eee, prosto, pod wiaduktem w lewo, przez most i w parku znowu na lewo.
Dziękuję.
A, a! A, a, a! Mm. To pewnie ten trzeci, Aramis. Oj, czuję, że będą ryczeć! Hmm. Mam nadzieję, że nie przyjdzie tu jeszcze D'Artagnan. Uff. Mm. Mm. Spis powszechny. Człowieki się spisują, ale nie spisują się, kiedy się spisują. Oni się nie spisują, tylko wklepują. To powinno być wklepywanie powszechne. Liczyć potrafią, ale nie mogą liczyć na siebie. Dziwne te człowieki. Ciekawe, czy tam nas odklepią. Hmm. Hmm. A teraz nasza sonda uliczna. <laughs>
Witam wszystkich. Zapytamy przechodniów o lwa. Hmm. O, e, e. Przepraszam pana bardzo, przepraszam pana bardzo. Co rozumie pan przez słowo lew?
No, to może być lew salonowy. To taki, który ryczy w salonie.
Hmm. Hmm. O, przepraszam bardzo. Co mówi pani słowo lew?
Lew, lew. <gasps> Zapomniałam kupić batona. Dziękuję za przypomnienie.
Hmm?
Hmm. O, przepraszam pana bardzo, przepraszam bardzo. Z czym kojarzy się panu lew?
No jak to? Z lewym. Każdy to wie, co kopie piłkę.
Hmm. Pląd też kopie, a lwem się nie nazywa. Dziwne te człowieki. Hmm.
To wszystko w dzisiejszym nocniku. Za tydzień pokażemy lwi pazur. Mm. A, a! I'll be back. No niech to nam.